A ja mam, o, wam pokażę. Tu jest taka, jest taka na TikToku, przysłał mi kolega, taka, jak ona się nazywa? Uba się nazywa. Uba.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie, czy tak ją pokażę?
Ale ja ci patrz.
Co? Co? No co?
Pokażę ci nową sztuczkę.
Jaką sztuczkę? Nie ma nowych sztuczek. Wszystkie sztuczki są stare.
No to uważaj, zostaw ten telefon.
Ale nie pokazuj ją, nie. Ja ją chcę tak pokazać, o.
Ale...
O. A, a, a po co mamy jej nabijać?
Ale...
Wiecie, wiecie jak ona pieprzy? Jej, Goebbels przy niej. Goebbels przy niej, to wiecie co to jest? To jest marny magazynier, który robi ewidencję starych opon. To jest prawda. Posłuchałem dwa jej filmy i zwymiotowałem. Powiem wam, jako Polak.
Trzymaj jeszcze, trzymaj.
Nie, już wystarczy.
Proszę cię. No bo chcę sprawdzić, czy to... Nie, nie, nie trzymaj tak, tylko nie, nie zamykaj telefonu.
Jako Polak, jako Polak mogę sobie wyobrazić, co czuli powstańcy warszawscy, kiedy walczyli, a świat miał to w dupie. Bo świat miał w dupie przez miesiąc. I ten tekst, ten tekst yy, kamraci Zbigniewa Jasińskiego, który śpiewała Agnieszka, pisze Zbigniew Jasiński, powstaniec warszawski: tu krwią żygamy, tu konamy w boju, tu się historię szarpnęło za rogi, a tam w barchanach ciepłych olabogi fotele grzeją, knocą świeczki z łaju. I radzi, kadzi, zbieranina wszawa, przyrzeka, zwleka i przesyła brawa. Tu amunicji, broni, broni trzeba. Giniemy. Chryste, zrzućcie broń nam z nieba. Tu śmierć zabrała sto tysięcy w więzieniach, bunkrach, kazamatach. Tu śmierć zatłukła sto tysięcy, wytłucze więcej, jeszcze więcej i pójdą krwawe niedobitki w kacety, piece i kibitki. A tam się szczwane wychytrzają panki, śliną seplenią o sumieniu świata. Dyplomatyczne rozkładają ręce, cedzą cacanki, słodkie obiecanki.
Nas nie pomadą, nas nie wazeliną. Tu umieramy w glorii, nie w cykorii. Bracia, niech ryknie ta pieśń skurwysynom, by razem z nami przeszli do historii. Niech ich po nocach koszmarami dławi, niech wzgarda wolnych smaga ich jak biczem. Niech się do szczętu, do kresu wykrwawi, niech ponad groby wzlata i skowycze pieśń o powstaniu
W samotnej Warszawie.
w samotnej Warszawie. Dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi. A teraz Gaza. Świat się dowiedział, nic nie powiedział. Abdul Muhammad padł. Dł. Kogo to obchodzi?